Skoro Mercedes, to również cała gama E Q, ale nie zaczniemy wcale od tych najdroższych modeli E Q, a od tych najmniejszych. Smart przeszedł lifting, cały czas ma niedużą baterię pozwalającą przejechać sto czterdzieści kilometrów po mieście, co w sumie powinno do miasta wystarczać, ale jest to stan przejściowy, ponieważ wkrótce produkcja Smarta zostanie przeniesiona do Chin i te, mał-, te małe auta będą produkowane właśnie tam, na rynku, który chłonie je najlepiej. Tymczasem obok elektrycznych Smartów, które już w tym momencie są wyłącznie elektryczne, bo nie kupicie już spalinowego Smarta od maja tego roku, wystawia się doskonale znany nam E Q C oraz po raz pierwszy elektryczna klasa V, czyli Mercedes E Q V. Ale to nie koniec elektrycznych premier na dzisiaj. Mercedes zapowiedział także obecność modelu E Q S. Będzie to koncept, który będzie zapowiadał elektryczną klasę S i generalnie nowego Mercedesa klasy S. Jego zobaczymy już wkrótce.